Jedną chcemy poświęcić, oddać kobietom, które by swoją zaaranżowały wystawę pod tytułem, no same musiałyby sobie wymyślić tą, tą, tą treść, ale myślę, co byłoby to coś takiego, prawda, kobiety no, wobec, no nie wiem, kościoła, religii, jezuitów, no coś, co by po prostu sobie zaaranżowały. No i dwie kolejne różne wystawy, które mogłyby być również powiązane z jakimś krytycznym myśleniem, ale to nie będę Państwu tutaj rozwijał. Natomiast z tej wieży byłoby przejście do poddasza bazyliki i tam chcemy otworzyć instytucję, która nazywa się Muzeum Serca. I te Muzeum Serca miałoby takie cztery, cztery opowieści, tak? Pierwsza opowieść to by była takie, wyobrażamy sobie kontekst bazyliki, czyli takie premuzeum Wesołej, które by zawierało no, historię Wesołej, czy historię tutaj najbliższego otoczenia bazyliki. Druga historia to by była ulica Kopernika, przedstawiona, no, która jest, jak Państwo doskonale, doskonale wiecie, jedną z interesujących ulic, a nie ma swojego, swojego jakiegoś miejsca czy muzeum. No, ulica, na której mieściło się dawniejsza Akademia Medyczna z różnymi ważnymi postaciami no, w historii medycyny światowej, czy tutaj klasztor karmelitanek, taka ciekawostka, siostra Barbara Urlich pod koniec dziewiętnastego wieku, chora dzisiaj, no, psychiatria to diagnozuje jako schizofrenię paranoidalną, no, przez siostry była więziona przez dwadzieścia lat, czy ileś tam, prawda, i także odbywały się później próba odbicia przez mieszkańców Krakowa tej więzionej siostry zamurowanej w celi. No, te, te, te władze, które to tam cesarsko-królewska policja broniła karmelitanki. No i dlaczego mówię o tym? No, bo to jest taka ciekawa, ciekawa informacja, ciekawy temat, który także dzisiaj jest w jakimś sensie interesujący dla nas, czy w tej części, prawda, świata jeszcze, czy więc styk nauki, psychiatrii, yy, nie wiem, wiary i tak dalej, i tak dalej. Czy, proszę Państwa, Feliks Dzierżyński, to jest Kopernika dziewięć, Kościół Świętego Mikołaja, dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziesiątego roku Feliks Dzierżyński wziął ślub w kościele Świętego Mikołaja. W dziewięćset pierwszym roku pisał na, na, no, na Syberii był więziony, pisał, prawda, że wierzy w Chrystusa, w serce i tak dalej, w Ewangelię. Więc no, ciekawa, ciekawy, ciekawa postać, ciekawy temat w ogóle, prawda, skrzyżowania różnych totalitaryzmów i, i źródeł przeżywania zmiany, przemiany człowieka, tak? No i kolejna opowieść to jest o, proszę Państwa, o tym, jak bazylika powstawała, tak? I ekspansja tego miejsca w historii, tak bazylika ma sto lat, no i ostatnia opowieść konfesyjna na temat Serca Bożego. I z, tej, z tego muzeum, tak, byłoby przejście, proszę Państwa, tu chcę między murem bazyliki, a tu jest taki mur oporowy, w ziemi tam chcemy wydłubać taką dziurę wielką, albo dziurkę, i tam chcemy zbudować takie warsztaty inkluzywne dla różnych grup ludzi, seniorów, którzy by mogli tam przychodzić, tak, czy w porozumieniu z Akademią Sztuk Pięknych, która no, wyraziła chęć tutaj współpracy z nami w różnego typu no, kreatywnych działaniach. A w piwnicy tutaj po tej stronie, proszę Państwa, po prawej stronie, jak się tu patrzy na bazylikę, jest duszpasterstwo akademickie, W A I, które również ma historię, a po tej stronie chcieliśmy otworzyć kawiarnię no, dla turystów, dla, czy dla studentów, bo to zamierzamy połączyć pod ziemią no, ten cały kompleks tutaj, prawda? I y, ostatni element tych, tych delikatnych zmian w naszym kościele, tutaj jest taki plac, proszę Państwa, jak byliście na ulicy Kopernika, on jest trochę po, podniesiony w stosunku do ulicy. No i chcemy go obniżyć, na środku wybudować fontannę, tak zwaną żywą fontannę, która będzie reagować, jak ludzie, fontannę serca oczywiście, która będzie reagować, jak ludzie będą podchodzić, czy będzie jakaś karetka przejeżdżała, czy coś. No, mamy jakiś plan, prawda, z tym związany, ale do czego dążę, żeby nie zabierać Państwu więcej czasu. Jak obniżylibyśmy ten plac, prawda, do ulicy Kopernika, a tu Ignacjanum by podniosło to, o którym Tomek mówił na końcu, stworzyłaby się taka przestrzeń właśnie symboliczna tej bramy do Wesołej, ponieważ dążylibyśmy jakoś do takiego formalnego ujednolicenia tego placu, ulicy, jeśli się zgodzi zarząd miasta, miasto, dróg zarząd, czy który to jest ten urząd tam odpowiedzialny za to. No i ten plac, o którym ostatnio mówił mój kolega. No to proszę Państwa, tak w pigułce jest.